Witajcie na kanale Polka w Szwecji. Dzisiaj pokażę Wam gimbala, którego zamówiłam z Temu. Będziemy go testować, jak działa i czy bardzo się różni od tych sprzedawanych w sklepach A G D. Oraz będziemy również testować mikrofon. No więc teraz mnie słyszycie i widzicie bez tego, jak działa gimbal. I zaczynamy test. Ok, słuchajcie, to jest ten gimbal, którego zamówiłam z Temu. I to są mik- dwa mikrofony, również zamówione z Temu. Ok, i teraz po wyjęciu tak. Tutaj mamy mikrofon, tu jest stacja ładująca. Nie wiem tylko, słuchajcie, czy będzie teraz widać. O, chyba nie widać, ale tutaj w prawym dol-, dolnym rogu pojawia Wam się, e, ile macie procent naładowanej baterii, e, co uważam, że jest super, no bo zawsze wiecie. No i tutaj mamy dwa mikrofony. Kupując macie dwie opcje do wyboru i są opcje na Android i na iOS. Wygląda. Gimbal składa się z dwóch części. No i pierwsza to jest główna część, do której wkładacie telefon i również macie podstawkę, którą możecie wkręcić, przez co gimbal będzie dłuższy, ale też jest to podstawka, którą stawiacie, hops, i możecie sobie ustawić, po prostu wkręcacie gimbala, żeby stał. Ok, zaczynamy pierwszy test, pierwszy test mikrofonu. Teraz cały czas mówiłam bez mikrofonu, więc się podłączam i zobaczycie, jak mnie słychać. Ok, jestem na mikrofonie, więc teraz możecie zobaczyć różnicę w dźwięku i startujemy, nagrywamy teraz z gimbala. Otwieramy w ten sposób gimbala, wciskamy, trzymamy długo, aż usłyszycie dźwięk, on się wtedy ustawia i jest tak. I w ten sposób teraz widzicie, e, możecie włożyć sobie telefon na prosto i tutaj mamy literkę M. M możecie sobie ustawiać, em, różne, w różnym poziomie go, tak? Tu możecie obracać tą osią, tą osią i tą osią. I teraz tak, ja już mam ustawione, e, bo już zrobiłam sobie całe ustawienia, zatwierdziłam, więc teraz wystarczy, że kliknę tylko raz przycisk ten i automatycznie obraca mi się kamera, żeby nagrywać na przykład na YouTube, ale jeżeli chcę wrócić znowu do nagrywania na Instagram bądź na TikToka, to znowu mogę nagrywać sobie na prosto. Ok, testujemy. Ok, słuchajcie, o, od razu Wam pokażę pana, jak sobie na deseczce Płynie. I robimy dalej test gimbala. Idę po kamieniach. Patrzcie. Opa. Więc możecie sobie zobaczyć, bo faktycznie tutaj jak idę, to trzęsie. E, jak normalnie. No. Więc tak to, kochani, wygląda. A naprawdę, jeśli chodzi o podłoże, no to możecie zobaczyć, że jak idziecie normalnie z aparatem, to trzącha. Zresztą zaraz przejdę się normalnie bez niego i zobaczymy tą różnicę. Ok, gimbal już schowany, mam go w ręku, więc teraz wracamy do Kuby i zobaczymy, jak to wygląda bez gimbala. Więc zobaczymy, czy, czy warty swoich pieniędzy. No i słuchajcie, podsumowując test gimbala oraz mikrofonu, a w zasadzie dwóch mikrofonów, gdzie mogą mieć dwie osoby, to uważam, że jakość do ceny super wypada. Gimbal kosztował mniej więcej dwieście trzydzieści złotych, bo zależy od promocji, na jaką traficie na Temu, a za, ja za mikrofony zapłaciłam około stu złotych. Więc uważam, że naprawdę warto, polecam, zresztą sami zobaczcie, jak fajnie to nagrywa. Pozdrawiam, hej! Jeśli podobał Ci się ten odcinek na temat testu mikrofonu oraz gimbala z Temu, to daj łapkę w górę i zostaw suba.